A na trzecim drugie miejsce zajął wtedy Lebiediews, a pierwszą lokatę zajął Jason Doyle.
Nie na pierwszy. Zlatą szelmę dostaje tylko zwycięzca.
Tymczasem my kibicujemy Aspgrenowi, Bewleyowi, Dudkowi, jemu rzecz jasna najbardziej, i Francowi, który otrzymał teraz burzę braw od mniej więcej tysięcznej grupy kibiców zgromadzonej na stadionie w Pardubicach. Szanowni Państwo, patrzę tutaj na Sławomira Dudka, który tak jak Marek Hućko jeździł w latach 80. w Pardubicach na turnieju o Puchar Pokoju i Przyjaźni. Dudek kask biały. Wicemistrz świata, czy będzie dziś w mistrzowskiej formie? Tak jest, jest świetny start i oby tak dalej. Patryk Dudek mknie do przodu, stara mu się przeszkadzać Dan Bewley, a Aspgren wyprzedza Józefa Franca. Jedziemy dalej i patrzymy na kask biały. Patrzymy na człowieka uzbrojonego w piękny plastron z białym orłem w koronie. Patryk Dudek, człowiek, o którym można by mówić długo i namiętnie, ale po prostu najlepiej popatrzeć. Technika jazdy znakomita, wielu wzoruje się na nim, a jeżeli za tą techniką idzie forma, w tym sezonie na formę Dudek narzekać nie może, to rysuje się piękna opowieść z szansami na to, aby wrócić do nie tylko cyklu Mistrzostw Europy, ale także do Mistrzostw Świata. Ale, to jeszcze nie koniec. Dan Bewley, który tak jak Dudek na co dzień jeździ w polskiej Ekstralidze, nie daje za wygraną. On także prezentuje mistrzowską formę i co? I po zewnętrznej wyprzedza Polaka. Zachwycałem się Dudkiem, ale teraz muszę ten swój ciężar przenieść na osobę 22-latka z Wielkiej Brytanii. Wielkie zwycięstwo zawodnika z Wysp Brytyjskich. No, no, no! Nie było medalu podczas ostatnich Mistrzostw Świata Juniorów, który tutaj odbył się na torze w Pardubicach. Wtedy Bewley zajął miejsce czwarte, ale za ten bieg Mistrzostwo Świata.
Ja chcę tylko powiedzieć, że tor w Pardubicach umożliwia takie ataki. Tutaj naprawdę można pojechać szeroko, można się napędzić, jeżeli oczywiście motocykl na to pozwala, właściwie jego moc. No i tam gdzieś wysoko zbudowali już drużynę, prawda?
Jakąż oni stamtąd armię tworzą żużlową niebywałą.
Kolejny z wielkich, no trudno, musimy się pogodzić z tą informacją, Zdzisław Dobrucki.
Odchodzi.
Wielka postać dla Unii Leszno także, bo jednak on w tym leszczyńskim klubie startował, odnosił sukcesy, a potem jako trener czterokrotnie doprowadził Leszczynian do złotego medalu drużynowych Mistrzostw Polski.
Zdzisław Dobrucki na pewno nie będzie przez nas zapomniany, zresztą jego osiągnięcia bronią się same, choćby brązowy medal drużynowych Mistrzostw Świata z roku 72 to także jego zasługa. O panu Zdzisławie na pewno będziemy mówili w magazynie Motowizji, natomiast teraz wracamy do kwalifikacji do Mistrzostw Europy. Wyścig piąty przed nami, a tu Josef Franc, kask czerwony, w kasku niebieskim Timo Lahti, w kasku białym Aleksandr Loktajew i w kasku żółtym Matic Iwasic. Lahti wygrał swój pierwszy wyścig, jak będzie teraz?
Fin tym razem trochę gorzej od Loktajewa, który stara się założyć reprezentanta Finlandii, ale na razie mu to nie wychodzi. Choć to wszystko zmienia się jak w kalejdoskopie. Kolejna sekunda i znów tasowanie. Odrobinę pokropiło tuż przed startem. Deszcz jeszcze nie odpuszcza, choć to bardziej deszczyk, kapuśniaczek. I ten kapuśniaczek to woda na młyn dla Lahtiego, który obejmuje prowadzenie. Lahti już spokojnie, ależ on imponuje formą w pierwszej części turnieju. Drugi Loktajew, miejsce trzecie dla Franca. Cieszą się gospodarze, choć to niewiele, ale zawsze taki punkcik jest lepszy niż zero. A drugie zero dzisiaj wiedzie Matic Ivačič, bohater barażów poznańsko-bydgoskich z roku 2019. Wtedy był gwiazdą, później w Bydgoszczy bywało różnie. Teraz jedzie po swoje, ale to swoje na pewno go nie cieszy. Czwarta pozycja zawsze jest powodem do smutku, zwłaszcza za metą. A teraz można jeszcze popracować, można jeszcze postarać się na tym ostatnim okrążeniu coś wyczarować. Wie o tym Ivačič i zbliża się do Franca, choć wejście w ten pierwszy łuk ostatniego okrążenia nie było, krótko mówiąc, dobre. Ostatni wiraż i Lahti będzie miał 6 punktów. Coraz lepiej, coraz bardziej, coraz bardziej niesamowicie spisuje się Fin. 3 punkty dla Lahtiego, 2 punkty dla Loktajewa, 1 Franc, 0 Ivačič.
Ładna walka, no i ładny wyścig, przynajmniej na tych pierwszych okrążeniach, no bo potem wszystko się już jakby ułożyło. No i odnosiłem takie wrażenie, że raczej chyba już Loktajew pogodził się z tym, że nie zdoła dziś.
Na polu drugim Andrzej Lebiediews, pole trzecie Dawid Bellego i pole czwarte Siergiej Łogaczow. Czechy, Łotwa, Francja i Rosja.
Wszyscy potrzebują punktów. Lebiediew, Belago mają tylko po 3 na koncie. Łogaczow w najlepszej sytuacji z czwartego pola. To czwarte pole może być i dobre, i niedobre, co pokazuje to, co oglądaliśmy do tej pory. No ale myślę, że i Lebiediew, i Belago, i Łogaczow stoczą tutaj ładną walkę.
Jest jeszcze Josef Franc, można powiedzieć taki żużlowy Matuzalem, zdecydowanie najstarszy spośród wszystkich, rocznik 79, ale ma się dzielnie. Przypominam, że Josef Franc to także miłośnik jazdy na długim torze. Trzecie miejsce w finałach indywidualnych Mistrzostw Świata na długim torze zajął w roku 2012. Franc na torze pierwszym, obok niego Lebiediew, dalej Bellego i Łogaczow, który jeśli wygra ten wyścig, będzie liderem po trzech seriach. Bellego lepszy start, dobry start także Lebiediews. No i chyba będzie pierwszy, ale Łogaczow w tym momencie zszedł do krawężnika i wyprzedził Francuza oraz Czecha. Mamy na prowadzeniu Lebiediewsa. Tak, on już wie, jak tu jeździć, żeby wygrywać. Znalazł receptę na prowadzenie. Łogaczow trochę zbyt nonszalancko na wyjściu z łuku, przez to musiał ratować się przed upadkiem. Udało się, nie stracił i pozycji, choć prędkość na pewno wytracił. Wyczuł w tym momencie okazję do ataku Dawid Najlepszy Francuz, który jest tylko tydzień młodszy od nieobecnego dziś Milika. Jedziemy dalej. Na ostatniej pozycji Franc, który trzyma się dzielnie, choć cały czas tych punktów ma niewiele. Dokładnie jeden po dwóch seriach. Bellego raz szybciej, raz wolniej. No i teraz może po zewnętrznej uda mu się dogonić Łogaczowa. Nie, nie tym razem. A jak nie po zewnętrznej, to przy krawężniku. Nie można odmówić ambicji temu człowiekowi. Natomiast na pierwszym miejscu mistrz Europy Andrzej Libiediew. Mistrz Europy z roku 2017. Wtedy, mimo że były 4 rundy, żadnej z nich nie wygrał, a mimo to, jak Mark Loram w 2000 roku na Mistrzostwach Świata, zwyciężył cały cykl. Pierwszy Lebiediew, drugie miejsce dla Łogaczowa, jeden punkt dla Bellego, 0 Franc.
No, byliśmy świadkami znowu kolejnego ładnego wyścigu. Ja myślę, że z biegu na bieg będziemy mieli więcej emocji. Ten tor naprawdę się coraz bardziej układa. Chociaż polewaczka wyjeżdża po każdych czterech wyścigach i jakby dodatkowo go jeszcze zrasza. Więc proszę Państwa, jak teraz zobaczymy powtórkę,
I tor czwarty, kask żółty, Erik Ries. No więc na pewno rywale w zasięgu Polaka.
no 3 punkty ma. Jeżeli zdobędzie 3, będzie miał 6, prawda? Timo Lahti ma 7, no i będzie miał tyle samo startów. Więc wszystko jeszcze przynajmniej teoretycznie jest możliwe, no ale to trzeba wygrać ten wyścig.
Trzeba wygrać, a rywale nie po to tu przyjechali, żeby bawić publiczność jazdą na jednym kole albo podróżowaniem po torze. Każdy ma tutaj swoje ambicje, każdy ma swój cel. To jest turniej indywidualny. Covatti, Franc, Jamróg, Ries. Wyścig 14. Jakub Jamróg, start niezły, ale to jeszcze nie jest przepustka do raju. Jakub Jamróg po zewnętrznej próbuje się rozpędzić, jednak szybszy Covatti. Jedzie pierwszy wielokrotny mistrz Włoch i Argentyny. Covatti, za nim Jamróg. Pozycja trzecia dla Risa. Miejsce czwarte dla Josefa Franca. Jest Jamróg w świetnej formie. Świetna prędkość. Podkreślaliśmy to już nieraz. Niełatwo wyprzedza się tu w Pardubicach, a on to robi. Choć jeszcze Covatti się rewanżuje. Jakaż piękna walka o pierwsze miejsce. Covatti czy Jamróg? Myślę, że krawężnik będzie należał do wychowanka tarnowskich jaskółek. Oby tak było, ale nie, jeszcze nie tym razem. Covatti, mimo że ma tylko 2 punkty po 3 seriach, też jeszcze daje z siebie wszystko. Ach, jak dobrze by było, gdyby Jamróg wygrał ten wyścig. No ale sytuacja jest trudna, sytuacja jest niepokojąca, tym bardziej, że Covatti jedzie bardzo mądrze. No i teraz, ach, patrzę, Jamróg pierwszy. No dobrze, drodzy Państwo, to ja się pomyliłem. Jamróg na prowadzeniu, miejsce drugie Covatti, miejsce trzecie w tym momencie Ries, miejsce czwarte Josef Franc. Szanowni Państwo, przepraszam za pomyłkę, pospieszyłem się tutaj. Jamróg jedzie pierwszy, Jamróg zwycięża i to są bardzo ważne 3 punkty. Wspaniale. Ach, emocje, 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 przepraszam raz jeszcze. Jamróg zwycięża, to nas bardzo cieszy.
Ładny bieg, świetna walka do samego końca, zamiana miejsc, mijanki, no właściwie wszystko było w tym wyścigu.
No i proszę Państwa, to co mówiliśmy, ten tor naprawdę robi się coraz lepszy i myślę, że będzie sprzyjał jeszcze ciekawszej rywalizacji.
Tym momentem startu.
Natomiast 3 punkty Jamroga i ewentualnie z wychodzeniem na pierwsze miejsce, gdyby ta sztuka mu się udała. Zobaczymy.
Panowie ze Skandynawii łatwo mieć nie będą, bo jest jeszcze Wadim Tarasienko, który chciałby dopisać trójkę, a ona może go jeszcze predestynować do czołowej piątki.
No nie, nie, nie. No właśnie.
Zobaczymy, jak to wszystko się poukłada. Tarasienko pole pierwsze, dalej mamy Torsela, Franca i Hansena. Hansen świetnie, jeszcze lepiej Torsela, co zrobi Tarasienko? Wadim Tarasienko jedzie pierwszy, będą go ścigać zawodnicy w kaskach żółtym i niebieskim. Dopiero czwarty Josef Franc, ale on też jeszcze stara się pożegnać godnie ze swoją publicznością, choć do tej pory mu się nie wiodło. Ach, teraz za szeroko, za szeroko pojechał Szwed i stracił nie tylko drugą, ale również trzecią pozycję. Musi ścigać Josefa Franca, żużlowca, który także w Zlatej Przylbie osiągał sukcesy. A na prowadzeniu jedzie Wadim Tarasienko. Podejrzewałem, że może być mocny w tym wyścigu Rosjanin. Ten turniej to dla niego wzloty i upadki, a teraz nie upadek, a defekt. Bardzo smutny moment dla Franca. Nie dość, że dziś mu idzie kiepsko, to jeszcze jak po grudzie działa sprzęt. Szkoda, defekt i zamiast jednego punktu będzie kolejne zero. Jedziemy dalej i zaczynamy ostatnie okrążenie, a tutaj na prowadzeniu Wadim Tarasienko przed Patrykiem Hansenem i jadącym na trzeciej pozycji Jakobem Torselem. Chciał być w piątce Jakob, mówił o tym wczoraj podczas naszej transmisji z Landshut. To był jego cel. Jego kolega z przeciwnej drużyny Kai Huckenbeck nie mógł tu przyjechać. Torsell dotarł, ale jak widać ta forma jest nieco chybotliwa. 3 punkty zdobywa Tarasienko, 2 przywozi Hansen. Inaczej niż się spodziewał. Chciał wygrać ten wyścig. 1 punkt dla Torsela.
Ale Hansen mimo wszystko świetnie rozegrał ten wyścig Anglika i widział, że ten bardziej po zewnętrznej, kiedy pędza, no to próbował też iść na zewnętrzną, żeby go zablokować.
On jakby wyczuwał intencję.
Brawo.
Drodzy Państwo, tak, mądra jazda Dudka, który wygrywa dzisiaj. Drugie miejsce Bewley i awans. Awansują także Łogaczow i Lebiediew. Dla Siergieja miejsce trzecie. No i Patryk Hansen jako ten piąty szczęśliwy, który w barażu o pozycję piątą zwyciężył. Timo Lahti kończy zawody z 10 punktami. Może otrzymać dziką kartę, zobaczymy. 9 punktów dla Tarasienki, 8 dla Torsela, 8 punktów także Aspgren, a więc Szwedzi bez sukcesu, choć solidnie się prezentowali. Szkoda Jakuba Jamroga, szkoda tej taśmy, 7 punktów dla niego, 7 punktów zdobył również Dawid Bellego, 6 nieźle prezentujący się, niedoceniany Nicolas Covatti, 4 punkty Erik Ries, 3 punkty, tylko 3 punkty Aleksandr Łoktajew, 1 punkt Josef Franc i 1, ale tylko w jednym występie rezerwowy Edward Krczmarz. 0 punktów Matic i Bacic. To są te informacje, które możemy Państwu przekazać teraz. No myślę, że będziemy czekać <laughs> na jakieś kolejne doniesienia, może i dekoracje. Nie wiem, czy jest planowana, natomiast na pewno planowane są kolejne transmisje. My